Devil May Cry.
Hej moi drodzy, witam was w grze Devil May Cry pięć. Ja jestem Sinfire i my w tym momencie robimy misję szóstą o nazwie Stalowe Zderzenie. Gramy oczywiście na poziomie Łowcy Demonów i gramy jako Nero. A moi drodzy, no cóż, to chyba tyle, jeżeli chodzi o sam wstęp. Pamiętamy o tym też, że ostatnio jak graliśmy Nero, no to uwolniliśmy Lady. No i w tym momencie po prostu będziemy kontynuowali historię.
Well, she ain't dead. Got a pretty smoking body, though. Not that I was barely even noticed. You know, you should go do your thing. I got this.
Yeah. What the hell? Whoa. He's too big to leave alone. Better take care of it. Stay alert.
Yeah.
Okej, a więc e, moi drodzy, znowu walczymy z Gilgameszem.
Look at this asshole prancing around.
Tak się nazywa ten demon. I
Think I'm turning back now? Fat chance.
mechanicznie nie jest jakiś e, super wymagający.
Gotta hammer that soft spot.
Wystarczy po prostu atakować jego serce, które znajduje się właśnie tutaj na grzbiecie. Mózg, serce, czy jakkolwiek chcemy to nazywać. Um, trzeba uważać tylko i wyłącznie na niektóre elementy ataków bossa i to tyle. Jeżeli chodzi o same jego ataki, to cóż, na pewno ma te kolce na grzbiecie, które właśnie się tu pojawiają. I one pojawiają się właśnie raz na jednej, raz na drugiej stronie, jeżeli on stoi. Natomiast jak leży, to pojawią się na całym grzbiecie. Tak jak właśnie teraz się to zdarzyło.
Widzicie, ten boss nie robi nam jakichś większych problemów jak do tej pory. I raczej tak już zostanie, że na tym poziomie on nie, nie będzie nic więcej w stanie zrobić za bardzo. Nasz movement jest zbyt dobry na jego ataki, tak mi się wydaje. Po prostu no boss nie zagraża nam w żaden sposób. A więc tak, mechanicznie i taktycznie co trzeba robić. Atakujemy jego nogi i w momencie, gdy jego noga zostaje za, zaatakowana do tego niskiego poziomu zdrowia, to wtedy możemy po jej wykorzystać do tego, aby się wspiąć. No i to głównie chyba tyle. Poza tym co? Uważamy na jego ataki. A poza tym to boss niczym innym nas nie może zaskoczyć. Okej, więc możemy już tu się wspiąć.
What are you doing down there?
Ha ha! You didn't think you did that all by yourself, did ya?
You know, I bet you taste like chicken.
Oh, you ungrateful son.
I'll leave this beast to you. I must press on.
Well, guess it's just you and me, cockroach.
Mine now!
Zostaliśmy sam na sam z bestią. Pamiętamy, że w poprzednim odcinku właśnie V też miał do czynienia właśnie z nogami tego demona, gdyż to on go strącił do podziemi i on atakował te nogi, które otwierały się i atakowały właśnie naszego e, tutaj V. A my już walczymy dalej. Boss już powinien powoli upadać. I tak jest, teraz użyjemy uwertury, która jest naładowana. Widzieliśmy, jak tyka. Boss dostał też nowe pociski, no i upadł na nas. Ale już w tym momencie jest zakończona walka.
This thing's a root too. What's going on?
Yo, ladies away. Got any questions for her? Better make it fast.
All right.
Hey, wait, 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 wait. We could use that. Pick it up. Not that one. The other one. Uh, uh, next, uh, next to it.
This one? Come on, Nico, this one?
Sure.
Więc to tyle, jeżeli chodzi o misję z dużym bossem, podobnym do czołgu. A demoniczny skup złomu, tak nosi nazwa pod naszym zdjęciem. I cóż, ocena ogólna to jest oczywiście S. Jeżeli chodzi o szczegóły, to znajdziecie je tutaj. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek i widzimy się już wkrótce. Do usłyszenia. Hej.